Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Dead Space trzy. Ja jestem virious, z nami za, jak zwykle jest.
Madzia, witam wszystkich.
I będziemy kontynuować w chapterze numer dwanaście, bo jedenasty nam gdzieś zniknął, w chapterze Autopsja.
Tak, no i tutaj mamy jeszcze takiego kolegę sobie tam stanął, coś tutaj się trochę pieni, pluje o, z tej barierki, ale niech sobie stoi.
Dokładnie. Kapie mu trochę z papy, ale
Tak. Taki trochę, no, niewychowany.
udało nam się w poprzednim odcinku zrobić probe guna.
Tak, to by się udało, bo ja nie chciałam robić. Patrz, coś tu się będzie robiło. O, to jest cela.
Okej. Okay.
O, czekaj, bo się kręci.
Też... Dobra, ty kręcisz.
Już?
E...
No już więcej nie mogę.
Wiesz co, ja nie wiem, czy z drugiej strony nie ma czegoś takiego też.
To chodź poszukamy. Może się przyda, a nuż.
No i znowu tak w poprzednim odcinku mówiłem, że wydłużyły się chaptery, a potem jak to powiedziałem, to nagle się okazało, że z dziesiątego wskoczyliśmy na dwunasty.
No bo tutaj ten system tych chapterów jest dziwny. Okej. Psuj sam. Nie mam skrzyneczkę.
Okej.
Już popsute?
Isaac, you'll need to ride the cage out to the opening.
Tak.
Norton, can you help us?
You gotta be kidding me.
I'll save it. I'll go inside. I just need you to lower me down.
Yeah, whatever. Get in the cage.
A. Okej. No.
E, czego on sam bezczelnie wlazł?
No jak wy... Aha, dobra, tutaj. To, dobra, dobra, wchodzi do klatki, nie?
A ja chciałam?
<laughs> I drzwi mi przed nosem zamknął.
Ale on jest bezczelny, on się izoluje. To jest homofob jakiś.
Homofob?
No człowiek bojący się ludzi.
<laughs> To bardziej jakiś socjopata.
O, albo socjopata, albo ksenofob, bo my, patrz, takie trochę inne ubranka mamy, to możemy innej narodowości czy coś.
Że, że Ksena? Wojownicza księżniczka?
Tak, dokładnie.
So, Santos, how will this work exactly?
Use the gun sensor attachment to locate a nerve cluster. It should ping when you're close.
A gdzieś ostatnio w ogóle nawet widziałam, że w telewizji znowu jest.
Shoot a probe into it, I suppose.
Tak? Ale jakieś
Mhm, na jakimś plusie.
My telemetry should light up and we'll have the
nowe odcinki, czy...
Nie, stare powtórki.
location of the machine.
Ale powiem ci, że już niewiele z niej pamiętam, co tam się działo, jaka była fabuła,
Finally, something simple, right?
Kurczę, przecież to było dawno temu.
nie? No słuchaj, ja miałam sześć siedem lat, jak ja to oglądałam.
Hmm. Okej, pingnąłem i gdzie niby nas prowadzi? Yy.
Tam.
Tak, bo on teraz pisał mi...
Wiesz co, mam wrażenie, jakbym chodziła w środku jelit czyichś.
Czekaj, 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 czekaj. Piszczy mi straszliwie.
Ci piszcz.
No, probe gun.
Popsuł ci się.
Nie, bo właśnie on namierza.
Ty, patrz, tam jest jakby oko.
Czekaj, zobacz sobie w Objectivesy, co trzeba robić dokładnie, bo kurczę. Locate synapses.
Je tam.
Uh, and probe into them to extract more. Aha, okej, dobra.
Ja mu cysko. Bo mogę coś zrobić? <laughs> Gdzie ty jesteś?
To na początku.
A, to tam się Piotr. To ja sobie pójdę tędy.
A, jest u góry. Okej.
Nie wiem, z czym ty się zabawiasz, ale rób sobie to sam.
Don't worry, it's
Okej.
Ja mam klatkę.
quite dead.
Chyba z której przyszliśmy tak de facto.
Dobra, drugą synapsę też dałem. Nie wiem, gdzie ty jesteś, ale jestem obsrany.
I właśnie widzę, że to takie... Jakie ładne czarne stworki. Gdzie lecisz? Ja tu jestem, ty.
Szukam tych synaps.
Poleciał.
Czekaj, tu jest klatka.
Dobra, mi ten, ten...
Kolejny.
Pierdół poleciał tak bokiem.
What? E! E! Kurna, E!
R.
Walcie się na ryj, kosmici.
To kosmici? Mi powiedz, co to jest w ogóle.
Kurna.
Gdzieś.
Isaac, are you all right?
Aha, ty tam... O, jesteś. Co ty tam robisz za tą ścianą, jak ja mam przez to jelito do ciebie przejść?
This thing's got one hell of a defense mechanism. Did it work?
No, the signal is just a trickle. I can't even fix on any specific location.
Okej.
All right.
No nie uciekaj ode mnie.
I'm gonna find another nerve cluster.
Gdzie ty jest?
Tu.
Yes, good idea. That should boost the signal.
E, e, jestem albo ślepy, albo cię nie widzę.
Za tobą jestem.
A, teraz cię widzę. E, dobra, czekaj. B gdzie nas teraz prowadzi? Hmm.
Ty jakieś synapsy sobie szukałeś, ja sobie ten?
Tak, tak, no właśnie. O, o...
Potworkami się biłam.
No bo one się pojawiały, bo ja strzelałem synapsy. Dalej mam locate synapses, czyli nie wszystkie jeszcze są zlokalizowane. No do tego mamy ten probe gun.
No to ty go masz chyba, ja go nie mam.
Okej. Dobra, co my tu mamy?
A może teraz sobie dzisiaj tym postrzelam?
O, czekaj, tu jest jedna.
A ja tym sobie postrzelam. A, to to ja widziałam, to te oczka śmieszne, tylko no.
Dobra. Czekaj, strzeliłem do tych, strzeliłem do tych. Chyba, chyba że do wszystkich muszę strzelić w jakoś w miarę krótkich odstępach czasu.
Tylko, że... No to strzelaj, biegaj.
Hmm. Nothing. Need to find a stronger signal ping.
Stronger signal ping, no.
Chodź tędy.
E, czekaj. Lol.
Tu jest jedna, tu jest druga.
Tak, tylko że ja już tutaj strzeliłem chyba.
Czekaj. Tu, tu mnie chyba nie było.
Tam u góry jest jeszcze jedna.
Still nothing.
There's gotta be an active node somewhere.
Że ciągle nie ta. Hm. Dobra. Nie wiem, tu jest klatka, to na bank nie tutaj.
No w tą stronę chodziliśmy, chodź.
Tu jest jeszcze u góry. O!
O, i to chyba to było.
All right. Come on. Come and get me.
Is everything okay?
Y.
Yeah. Look, I want to get out of here.
Nie, serio się czuję, jakbym była we, w jakichś wnętrznościach.
How's the signal?
Definitely stronger, but
Czekaj, jeszcze sygnał silniejszy.
one more.
Chodź tu po prawej, nie byliśmy tutaj.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden potrzebują.
A tu patrz, od klatki w prawo, tu byliśmy.
Dobra, czekaj, idę.
Coś jest.
Y. Nie, nic tam nie ma.
Nie wyjdziemy.
Ty sobie kół zrób.
Nie mam.
Aha, y, dać ci?
Nie. Jakoś nierozochocone dzisiaj na mnie są.
Kurczę, jeszcze jeden potrzebują, to który? Ten? Ale on jest już...
A ten?
O, czekaj, tu jest jeszcze jeden. I tu jest jeszcze jeden.
No takie by powypełzały teraz, nie?
Hm.
A tamten?
Już strzelam.
Tu? Tu, tu, tu. Oj, tej się chyba nie podoba do końca.
Wow! Też ci tak ekran wiruje?
Dobre!
Isaac, it worked!
To było dobre.
It worked, it worked!
It worked! I've got the fix on the machine's
To do klatki.
No.
location.
Biegnij!
Tak oczywiście, reload musi być teraz.
Kurna, E!
Czekaj, bo ci na barana wlazł.
No kurde, mocniej... No właśnie E naciskam. <laughs>
Weź go rzuć. Czekaj, ja muszę sobie broń zmienić.
E, Okej.
Czekaj, tu jeden stek.
Tu drugi. Kurna, znowu mnie? Zabił mnie?
Czekaj, bo teraz mnie. Nie jesteś tu.
E,
Coś było, że virious coś tam.
e, wiesz co? Osiągnięcie mi jakieś skoczyło teraz. Grę przymuliło, bo mi achievement skakiwał, lol.
Aha.
Okay. That better be the last of them.
Okej.
Santos, please tell me you got what you needed.
Yes, thank you. It will take me a moment to sift through the data.
Fine. I'm gonna head back to the cage.
Dobra.
Ready when you are, Norton.
Dobra.
No super, czyli musieliśmy najpierw się wymordować z nimi, żeby można było ich...
Uff. Niezła masakra.
Santos, we have a fix on the machine?
Ale fajne stworzonka, mi się podobają.
Yes. There are thousands of signals, all concentrated far below the planet's surface.
Ale ten motyw z tym wyskakującym czerwonym czymś przed oczami też mega. Z tym, z Firem mi się skojarzył.
Tak?
That has to be it.
No.
There's an entrance further up the mountain beneath a second dig site.
Ja lubię takie motywy.
Further up the mountains, there's sheer cliffs.
Well, I saw some climbing gear stored below. Santos and I will start setting up at the base of the cliff. Norton, can you make sure Isaac gets out safely?
Sure. Sure, I'll take care of him. And Ellie,
Yeah.
I love you. You know that, right?
No.
Jakie to było słodkie.
Yeah, of course. Uh, Isaac, meet us at the cliff.
Do walentynek jeszcze tyle czasu.
Got it.
Dobra, wypuść nas pan.
A, widzisz, pytałaś się o windy jeżdżące inaczej niż w górę, w dół. Ta jeździ w poziomie. Ale również w pionie.
To jest wielofunkcyjna.
No. Widać, że to barowa.
Norton, open the cage.
No.
No.
<laughs> Jak zgadł.
What?
You want to die here?
Wykrakałaś.
Now's your chance. I'm taking control of this mission again.
Hey!
Bo on jest tak samo bezczelny jak ja.
Where you going?
Saving Ellie. Norton! Norton! Norton!
A ty co stoisz?
No świecę sobie.
<laughs> A świecę są.
Ellie, can you hear me?
Okej.
Damn it. He jammed my signal.
Nie, ja tego nie złapię.
Nie złapiesz?
Nie wiem, przynajmniej nie mogę. Spróbuj to. O, czekaj, bo się kręci.
No to dobra, to ty się baw. Obraca się.
O!
O.
Dzień dobry.
Beka nas na dół.
Gdzie?
Do windy.
Przestanę lubić windy.
No.
Ej, za każdym razem to rozwalam i za każdym razem ktoś to naprawia.
No może to Santos, albo to ten. Yy, no, Norton, tak? Ten gostek się nazywał?
Tak, Norton. Gdzie w ogóle to pierdoła? Aha, okej.
Hej ho, hej ho, po Nortona by się szło. <laughs> Znowu do windy. Piękne skały, prawda?
Bardzo ładne i w ogóle ta tekstura podłogi, no takie wrażenie na mnie robi.
Tektura? <laughs>
Tekstura. Dobra, niech tam sobie pogada. Jaki? Patrz, jaki zacny piecyk, normalnie jak ze Związku Radzieckiego, patrz.
Bojlerek?
<laughs> No wiem, Derek, piecyk.
Farelka. O.
Tam jest winda. Co już roztygowałeś? Dobra. O, znowu.
Jest saving. To, to, to na pewno nie jest dobre. Czekaj, bo to jest, to jest, to jest skrzyniałek.
Mhm. Co my tu mamy? Workbenchik.
Oj, to zaiste.
Wirówka?
To na pewno my tu?
Tu prowadziło.
No okej.
Brzyt. No kurde, już miałem powiedzieć, że słońce i dostałem w czapę, no.
<laughs>
Tak, o słońce, brz.
You wouldn't believe the trouble you saved me. Nice work.
What?
Patrz, nawet ten, tobie kask zdjęli.
The marker killer, Isaac Clarke.
No. Ja mam brzydką twarz, nie można jej oglądać, dlatego noszę tą maskę cały czas.
The marker homeworld. You know, I must admit, I almost didn't believe such a place existed.
No w windzie masz, ja miałam zdjętą. Ty nie. Ty świeciłeś.
Ja świeciłem, dokładnie.
But thanks to your friend, Norton, I finally found it.
That's how they followed us through shock space.
Well, oh, he is a bright one.
All he wants is Isaac and Carver. The rest of us can go home.
You've got me. Let the others go.
It's a very difficult thing, you know, undoing the damage man has done. Everything we touch, we contaminate, we corrupt. The markers had a plan for us, but we took what should have been a magnificent gift and perverted it.
Jesus, spare us the bullshit.
Masz w łeb.
I've spent an entire lifetime trying to undo the damage man.
Za to ci świecisz. <laughs> Nie będziesz więcej świecił.
Fighting EarthGov's ongoing research, liberating the markers from those profane
Świecę jak choinka.
Albo latarnia.
testing facilities. And now, I just have one problem left to purge.
Słońce?
All of you.
No, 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 you promised me a
Ale on ma grube paluchy.
No.
ship, Danik. We had a deal.
Obżar się przy stole wigilijnym.
Yes, I'm sorry about that.
Mm.
But I can't afford to leave even one of you left alive. Apologies for misleading you, Captain.
Nie, mógł go zabić, cholera.
To miał fajne ubranko.
Trochę się poplamiło teraz.
Oj.
Tak, nie ma to jak rzucić sobie granat pod nogi.
Gdzie on jest?
Ja się nie wiem, ale biegnę. Eee, hmm?
No, nasz stary kolega.
Ja już nie wiem, po prostu wydaje mi się, że już dwa takie tłukliśmy. Albo i nie.
Mi się wydaje, że ten urósł.
Jezus, ten Norton jakiś niepociumany, kurna.
Patrz, jaki zasys ma.
Eee. Wow.
Fuck!
Dobra, stazis. Walę. E.
Wiesz co, chyba stazis mu na wiele nie daje.
No właśnie. Aha, tutaj kieruję, dobra. Chodu!
Ja biegnę za tobą, tylko nie wiem, gdzie ty chcesz wleźć, do tej dziury?
Nie, no tu mnie... W sumie nie wiem, po co mnie tutaj...
Właśnie też nie wiem, po co ty tutaj. Czekaj, bo mnie tutaj... Pierdół. Tak, jeszcze inwentory fullu, jasne.
Wiesz co, ja strzelam w to żółte w środku. Okej, rozwaliło się.
No.
Kurna, znowu zasysa.
Ty, ty, ty.
O, ty, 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 ty. Strzelaj w te żółte.
Dawaj żółte.
<laughs>
Nie, on czerwone płody jakieś zostawia.
E. Wow, ale mi grzmotnął.
Weź ty jego kontroluj w łapę mu teraz tego.
Przywaliłem stazisem, ale dupa, no.
Nie stazisuj, ty mu łapę kontroluj albo mów, co trzeba mu robić, a ja ci te.
Ale ja nie wiem, co trzeba mu robić.
Pilnuj go ogólnie, do środka mu teraz. A ja mu te.
Dobra, strzelaj w bebechy.
Ja ciebie bronię od czarnych pierdół.
Kurna, reload. Fuck. Dobra, to ja mu pakuję.
Ty się nim ogarniaj, ja wolę te bebechy ogarniać.
Dobra, no dzięki. O, zasysa znowu, cholera.
Ostro się.
Ostro się.
No jak na takiego potwora, słuchaj. No chyba nie chciałbyś takiego głaskać.
O kurna. Oblazły mnie te dziady. Your partner has died.
Tak.
Nie.
Bo już zginęliśmy. A trzeba gdzieś albo dalej stanąć, albo co?
Cholera.
Jedna osoba kontroluje pierdoły, a jedna jego.
Dobra, to czekaj, pakuję mu w jelita.
No to ty mu pakuj. Znowu dostałam w łeb.
No niech... Coś się dzieje.
No dawaj pokaż bzusek.
No. No pokaż brzuch. Wow. No.
Tak, jeszcze reload wtedy, kiedy ja chcę mu strzelać.
Dobra.
Dostał.
Zasysa. Dobra, ja robię reload szybki. Reloaduj to, idioto! Kurna, zgrywa bohatera. Słońce jest gdzieś...
Mam ten sam problem, nie martw się.
Okej. Grzmotnął mi. No pokaż brzuch!
Zaraz pokażę, nie martw się.
No. Kurna, przecież strzelam! Jesus! Znowu zasysa.
Ale to zasysanie na końcu mu tak wychodzi, wiesz.
No. Wow. Dobra, żyję? Żyję. Może ja sobie walnę kół. No pokazuj żółte bebechy.
Sugerujesz woreczek żółciowy?
E, uważaj, bo te dziadostwa wybuchają. No ile razy mam w te jelita mu strzelić?
Taka będzie chyba zasysał. Nie, łapa, łapa, łapa.
Cholera.
No pokaż brzuszek.
Teraz będzie strzelał tymi wybuchowymi. Dostał.
No dobrze. Czekaj, zasysa.
Zasysa.
Dawaj w niego, bo ja nie mam ammo. Znaczy nie mam ammo, nie przetegowałam.
Kurna! Strzelałem, ale chyba mnie zeżre.
Wiesz co? Chyba on miał nas zjeść.
Okej. Halo?
<laughs> No widzisz, wszystko dobrze się kończy zawsze.
Ble, znowu flaki, zaraz spawiam po prostu.
<laughs>
Ble. Ble.
Wiesz co? W sumie to ja głodna jestem.
Boże. Co z tobą nie tak?
<laughs> Wszystko!
Jakbym wiedział, że tak ma być, że nas ma pałknąć, to bym nie strzelał od razu, tylko od razu bym wskoczył. E,
Aż pływać się jeszcze nauczymy.
e, czekaj, beknijmy. I gdzie niby nas prowadzi?
Jeszcze beka. W te płody kolorowe strzelam.
Kurde, reloaduj się, dziadu.
Też mam ten problem. Z reloadem.
Dobra.
Te wypustki musimy ogarniać.
Yy. Okej. Wessało mnie gdzieś, czy coś?
No mnie też gdzieś.
Aha. Osiągnięcie odblokowane.
Dlaczego mam...
Infestation Fortitude.
Ale dlaczego mam wrażenie, że nas wsysa do odbytu?
Boże.
<laughs>
Nie, on nas zwrócił!
No to chyba dobrze, co?
No. Coś mu namieszaliśmy w brzuchu. Teraz ma sensację żołądkową.
Rewolucje żołądkowe.
Tak wygląda każdy Polak po przejedzeniu przy stole wigilijnym. A?
Ej, a kop to za co? I dlaczego mnie, nie jego?
Made us come down here. You encouraged her. Now look where we are. Between Danik shooting at us and whatever the fuck that was, what chance have we got? You betrayed no, us! I tried to save us. You are the real problem here, Clark, but not anymore.
Czy ty tam za mną bekasz sobie bezczelnie?
Nie, nie bekałem.
She doesn't love you.
No, problem z głowy.
A jednego mniej.
Fuck.
Come on. You won't stay dead forever, not around here.
What am I gonna tell Ellie?
Hey,
On się sam potknął.
now let's go.
Że upadając uderzył głową o drzwi.
Tak.
Już myślałem, że batonik.
Snickers. Aż wolałabym Marsa. No dobra, idź. Pierdolę się, o.
Dobra, progress saving, piknie.
Leczyć muszę.
No to teraz by się przydał kolejny chapter, czyli już piętnasty. O! Ha!
Aleś wykrakał, no proszę ciebie.
Ej, to dobre jest. To czekaj. Poproszę do końca gry. Halo. Poproszę do końca gry. Nie. No, benczyk się włączył.
Nie.
Coś z netem chyba znowu?
Co tam dokładnie świeci? Ja tam chcę, ja wychodzę. A tu się.
Dobra, ja nic nie robię w benchu, tylko zostawiłem sobie ta scavenger boty odebrałem.
Ja cię znalazłem i wracam do ciebie, bo tam się czułam bezpiecznie. A to jest...
A czekaj, a gdzie nas prowadzi właśnie?
Nie wiem. Ja mam scavenger boty?
Hmm.
Mam.
Ja nie wiem, gdzie poginamy teraz, kurczę.
No, czekaj, ja może bym sobie jakiś upgrade zrobiła.
A, to też zerknę.
A to nie jest dobre?
New.
Nie, tego.
Shotgun.
Hmm.
Mm.
Dobra, tyle co robię z ciebie. A zaraz jeszcze tego shotguna mogłem sobie ulepszyć.
Właśnie ulepszam.
Ja tak pomyślałam, że mogę zrobić. Co mogę new zrobić? O! A ja nie mogę tego dodać sobie przykładowo. Tego bym nie chciała, ale tu do shotguna. O to. Mm-mm, tego nie chcemy. Tu co możemy? Jak dużo zabiera, bo a ten? Ten też. I zawsze z tym mam problemy. Tego nawet zrobić nie mogę.
Hmm, osiągnięcie odblokowane. Full house. Czy wystarczy tylko bez sensu kręcić się po menu? To ma sens.
No zaiste.
E.
Może to.
Zobaczmy, gdzie nas to ma prowadzić.
Odblokować mogę.
Tam gdzieś.
Klip.
A?
Co już tworzysz?
Znaczy nie, no sprawdzałem, gdzie trzeba biec dalej.
Okej. Czekaj, jeszcze chciałam co to? Nie wiem, co z tego wszystkiego wyszło, ale okej. No zaraz zobaczymy.
Zobaczę jeszcze na... Co my mamy tutaj zrobić teraz? Find a route to research facility. Okej. To co?
Zaraz ja idę po...
Gotowa?
Czek, a co, lecimy dalej, czy kończymy?
No właśnie nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia.
Wow. Sobie zrobiłam tego zooma, co ty masz dziwnego. Nie, bo mamy tak w sumie pół godziny i nie wiem, co ja mam z tym począć.
<laughs> Znaczy, no wiesz, będziemy mieli okrągły początek.
No,
O, możemy puścić jeszcze scavenger boty.
no właśnie, ja sobie tak puszczam. Maleństwa.
No bo w sumie rozdział to rozdział.
No. A w ogóle w pierwszych planach mieliśmy robić po rozdziałach, tylko albo one nam się nie kończyły w odpowiednim momencie, albo leciały po dwa.
Tak. Albo były mega krótkie.
Albo mega krótkie, tak. Czekaj, ja miałam sobie potestować to moje strzelanie. Też mam tego zooma, co ty. Jakiś młodziaczek, się rozglądam.
<laughs> Tak.
Doglądasz Scavenger botów?
Na zoomie. Wiesz, jakie to słodkie?
A, ja nie mam, bo ja mam tego Probe Guna teraz.
No ja coś zrobiłam. A jak to strzela? Dobra, powiedzmy, że strzela. A gdzie mamy w ogóle iść?
E, tam dalej.
Nas tam. Tam prowadzi. No nie wiem, słuchaj. Nie wiem.
Może zakończmy okrągłym odcinkiem?
No dobra, zakończmy. Chodź do środka, bo tam ciepło. I nie pada przez sufit, jak ostatnio.
No to chyba na tyle.
No to chyba tyle.
<laughs> Okej, dziwniejszego pożegnania nie było. Dobra. Dzięki wam wszystkim za uwagę e, i widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Pa, pa!